Adam Nowak żył na szczycie świata, a przynajmniej tak to wyglądało z 50. piętra szklanego wieżowca, w którym mieściło się jego biuro. Miasto rozciągało się pod nim jak misternie utkana mapa, z pulsującymi arteriami świateł i cichymi, ciemnymi plamami parków. Był prezesem jednej z największych korporacji w kraju, człowiekiem, którego nazwisko wymawiano z mieszanką podziwu i strachu. Jego życie było precyzyjnie skalibrowane, każdy dzień zaplanowany co do minuty, każda decyzja oparta na chłodnej analizie danych. Uczucia były dla niego jedynie zmienną, którą należało eliminować z równania sukcesu. Jego apartament, podobnie jak biuro, był arcydziełem minimalistycznego designu: zimne powierzchnie, ostre kąty i wszechobecna biel, która zdawała się pochłaniać wszelkie ciepło. Samotność była ceną, którą płacił za swoje imperium, a on już dawno temu uznał, że jest to cena akceptowalna. W tym sterylnym, uporządkowanym świecie istniały postacie, które były dla niego niemal niewidzialne. Należała do nich Ewa, sprzątaczka, która pojawiała się po godzinach, gdy biurowe korytarze pustoszały. Poruszała się cicho i sprawnie, zacierając ślady intensywnego dnia pracy, przywracając biuru jego nieskazitelny wygląd na kolejny poranek. Adam zauważał ją rzadko, a jeśli już, to jako element tła, ruchomy fragment krajobrazu, który nie wymagał jego uwagi. Była częścią mechanizmu, który zapewniał płynne funkcjonowanie jego firmy. Jednak od kilku tygodni w tym tle pojawił się nowy element. Mała dziewczynka, może 7- czy 8-letnia, która czekała na matkę w małej wnęce przy windach towarowych. Siedziała tam cichutko na składanym krzesełku, z nogami zwisającymi w powietrzu i rysowała w wysłużonym szkicowniku. Miała duże, poważne oczy, które zdawały się obserwować wszystko z niezwykłą uwagą. Adam mijał ją kilka razy, pracując do późna. Jej obecność była drobnym zakłóceniem w idealnym porządku jego wieczorów, ale ignorował ją, tak jak ignorował wszystko, co nie dotyczyło bezpośrednio jego pracy. Pewnego deszczowego wtorku Adam został w biurze dłużej niż zwykle. Analizował raporty kwartalne, a liczby tańczyły przed jego oczami, tworząc wzory zysków i strat. Ciszę przerywał jedynie miarowy szum deszczu uderzającego o szyby i ciche mruczenie klimatyzacji. Kiedy w końcu oderwał wzrok od ekranu, poczuł znajome ukłucie pustki. Wstał, by nalać sobie kawy z ekspresu, który parzył napój o smaku równie gorzkim i mocnym jak jego ambicje. Kiedy przechodził obok wnęki, dziewczynka wciąż tam była. Tym razem nie rysowała. Patrzyła prosto na niego, a w jej dłoniach spoczywał pusty kubek z automatu. Zatrzymał się, zaskoczony jej bezpośrednim spojrzeniem. Zazwyczaj dzieci w jego obecności czuły się onieśmielone. Ta mała istotka patrzyła na niego bez lęku, z jakąś dziwną, dorosłą powagą. Zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, odezwała się cichym, ale wyraźnym głosem. Mogę wypić z panem kawę? Pytanie zawisło w powietrzu, absurdalne i nieoczekiwane. Adam zamrugał.
Przez jego głowę przemknęła seria standardowych odpowiedzi: wezwać ochronę, zignorować, odesłać ją do matki. Był prezesem, nie niańką. Ale coś w jej spokojnym wyrazie twarzy, w sposobie, w jaki trzymała ten pusty kubek jak jakąś cenną ofiarę, przełamało jego automatyczne reakcje. Spojrzał na jej znoszone trampki i starannie zapleciony warkocz. Po raz pierwszy od niepamiętnych czasów poczuł coś na kształt ciekawości. Nie pijesz kawy, odparł, a jego głos zabrzmiał surowiej, niż zamierzał. Wiem. Ale mama mówi, że dorośli piją kawę, kiedy mają ważne rozmowy. A ja mam do pana ważną sprawę. Mogę dostać gorącą czekoladę? Ta dziecięca logika, tak prosta i jednocześnie tak przebiegła, zbiła go z tropu. Westchnął, czując, że przegrał tę nierówną bitwę, zanim się jeszcze na dobre zaczęła. Skinął głową i gestem zaprosił ją do swojego gabinetu. Dziewczynka wstała i poszła za nim, a jej małe kroki ledwo było słychać na lśniącej posadzce. W jego ogromnym biurze, z panoramicznym widokiem na nocne miasto, wyglądała jak zagubiona lalka w domu olbrzyma. Usiadła na krawędzi jednego z luksusowych skórzanych foteli, wciąż ściskając w dłoniach swój kubek. Adam, czując się niezręcznie, podszedł do zaawansowanego ekspresu i po chwili wahania znalazł opcję gorącej czekolady. Podał jej parujący napój, a sam nalał sobie kolejną porcję czarnej kawy. Usiadł naprzeciwko niej, oddzielony masywnym biurkiem z mahoniu. Mam na imię Zosia, przedstawiła się, biorąc ostrożnie łyk czekolady. A pan jest pan Adam. Wszyscy tak na pana mówią. Adam skinął głową, nie wiedząc, co opowiedzieć. Czekał. Chciałam pana o coś poprosić, zaczęła Zosia, odstawiając kubek. Moja mama jest bardzo chora. Te słowa uderzyły w Adama z nieoczekiwaną siłą. Spojrzał na dziewczynkę. Jej twarz była śmiertelnie poważna. Nie było w niej cienia dziecięcej manipulacji. Była tylko surowa, bolesna prawda. Ciągle kaszle i jest bardzo zmęczona. Czasami w nocy płacze, myśli, że ja śpię. Była u lekarza, ale on powiedział, że potrzebuje drogich badań i leków. A my nie mamy pieniędzy. Adam poczuł znajomy impuls. Wyjął portfel, gruby i wypchany kartami kredytowymi. Pieniądze. To było rozwiązanie, które znał najlepiej. Proste, skuteczne, bezosobowe. Ile potrzebujecie? Zapytał rzeczowo. Zosia pokręciła głową, a w jej oczach pojawił się błysk rozczarowania. Nie chcę pieniędzy.
Mama by się strasznie pogniewała. Mówi, że nigdy nie wolno brać jałmużny. Chciałam pana poprosić o coś innego. Pan jest tu szefem, prawda? Może pan wszystko? Jej wiara w jego wszechmoc była tak absolutna, że poczuł się nieswojo. Prawie wszystko, odparł ostrożnie. Więc może pan dać mamie lepszą pracę? Taką, gdzie nie będzie musiała tak ciężko pracować w nocy? Albo może pan jej dać podwyżkę? Albo może w pana firmie jest jakieś ubezpieczenie, które mogłoby jej pomóc? Słyszałam, jak rozmawiały inne panie sprzątające. Mówiła szybko, z desperacją, jakby bała się, że za chwilę on straci cierpliwość i ją wyrzuci. Adam słuchał, a w jego głowie chłodna logika biznesmena walczyła z czymś nowym, nieznanym. Znał regulaminy. Pracownicy na umowach o dzieło, tacy jak ekipa sprzątająca, mieli minimalny pakiet świadczeń. Taka była polityka firmy. Polityka, którą sam zatwierdził, by optymalizować koszty. Sprawdzę, co da się zrobić, powiedział w końcu, a słowa te smakowały obco na jego języku. Nie była to obietnica, raczej sposób na zakończenie tej dziwnej rozmowy. Zosia uśmiechnęła się po raz pierwszy tej nocy. To był delikatny, ledwo zauważalny uśmiech, ale rozjaśnił jej poważną twarzyczkę. Dziękuję, panie Adamie. Wiedziałam, że pan jest dobrym człowiekiem, tylko bardzo zajętym. Dopiła swoją czekoladę i zsunęła się z fotela. Kiedy odwróciła się, by odejść, zatrzymała się na chwilę i spojrzała na wielki stół. To była bardzo ważna rozmowa, stwierdziła z powagą. Dziękuję za kawę. Potem zniknęła za drzwiami, zostawiając Adama samego z jego czarną kawą i myślami, które niespodziewanie zboczyły z toru wykresów i analiz. Patrzył na pusty fotel, na którym siedziała, i po raz pierwszy od lat poczuł, że mury jego fortecy zaczynają pękać. Następnego dnia Adam nie mógł przestać myśleć o Zosi i jej prośbie. Obraz jej poważnych oczu nawiedzał go podczas spotkań zarządu i telekonferencji z zagranicznymi partnerami. Złapał się na tym, że zamiast analizować ryzyko inwestycyjne, zastanawiał się, na co choruje Ewa. Z irytacją próbował odsunąć te myśli, klasyfikując je jako nieproduktywne rozproszenie. Ale one wracały z uporem. Zlecił swojemu asystentowi, młodemu, ambitnemu mężczyźnie o imieniu Tomasz, dyskretne zebranie informacji na temat Ewy. Tomasz, przyzwyczajony do poleceń dotyczących analiz rynkowych, był zaskoczony, ale wykonał zadanie bez słowa komentarza. Kilka godzin później na biurku Adama leżała cienka teczka. Zawierała umowę Ewy, jej skromne zarobki i historię zatrudnienia. Była tam też adnotacja o wykorzystaniu wszystkich dni chorobowych w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Nie było żadnych szczegółów medycznych, tylko suche fakty. Wieczorem, kiedy Adam opuszczał biuro, celowo zwolnił kroku, przechodząc obok wnęki przy windach. Zosi tam nie było. Poczuł dziwne ukłucie rozczarowania.
Dostrzegł jednak Ewę, która myła podłogę w jednym z korytarzy. Wyglądała na zmęczoną, jej ruchy były powolne, a twarz ziemista. Kiedy podniosła głowę i ich spojrzenia się skrzyżowały, w jej oczach zobaczył lęk i dumę. Szybko odwróciła wzrok i wróciła do pracy, jakby chciała stać się niewidzialna. Adam wrócił do swojego apartamentu i po raz pierwszy od dawna nie włączył wiadomości biznesowych. Zamiast tego stał przy oknie, patrząc na miasto, które wydawało mu się teraz inne. Mniej jak mapa do podbicia, a bardziej jak zbiór milionów ludzkich historii, z których większość była mu całkowicie obca. Przypomniał sobie swoje własne dzieci, dorosłe już, z którymi od lat nie potrafił znaleźć wspólnego języka. Zawsze był zbyt zajęty, by chodzić na ich szkolne przedstawienia, zbyt zmęczony, by słuchać o ich problemach. Oferował im pieniądze, luksusowe prezenty, ale nigdy nie dał im tego, czego naprawdę potrzebowali, swojego czasu i uwagi. Zosia z jej prostą prośbą obudziła w nim uśpione poczucie winy. W kolejnych dniach Adam zaczął prowadzić własne, ciche śledztwo. Zauważył, że Ewa często robi przerwy, siadając w ukryciu i z trudem łapiąc oddech. Pewnego wieczoru zobaczył, jak Zosia podaje matce jakieś tabletki. Jego serce ścisnęło się na ten widok. To dziecko dźwigało na swoich barkach ciężar ponad jej siły. Postanowił działać, ale wciąż na swój sposób, z dystansu. Wezwał do siebie dyrektora działu kadr, Marka, człowieka o zimnym spojrzeniu i manierach automatu. Chciałbym, żebyśmy przyjrzeli się pakietom socjalnym dla naszych pracowników kontraktowych, zaczął Adam, starając się, by jego głos brzmiał neutralnie. Szczególnie w zakresie opieki zdrowotnej. Marek uniósł brwi. Panie prezesie, nasza polityka w tej kwestii jest jasna i została zoptymalizowana pod kątem kosztów. Rozszerzenie pakietów wiązałoby się ze znacznym wzrostem wydatków. To niekorzystne z perspektywy finansowej. Wiem, jaka jest polityka, Marku. Sam ją zatwierdzałem, odparł Adam z rosnącą irytacją. Pytam, czy możemy zrobić wyjątek. Dla konkretnego przypadku. Wyjątki tworzą precedensy. Precedensy podważają regulamin. To otwiera puszkę Pandory, stwierdził Marek chłodno. Jeśli zrobimy to dla jednej osoby, zaraz pojawi się kolejka chętnych. To byłoby nie do opanowania. Słowa Marka były echem jego własnych argumentów sprzed lat. Czuł się, jakby rozmawiał z duchem swojej przeszłości. Po raz pierwszy ta bezduszna logika wydała mu się odrażająca. Mimo to dziękuję, Marku. To wszystko, zakończył spotkanie, czując narastającą frustrację.
System, który stworzył, by chronić swoje imperium, teraz stał mu na drodze. Tego samego wieczoru Adam znów spotkał Zosię. Czekała w tym samym miejscu, ale tym razem nie podeszła do niego. Po prostu patrzyła, a w jej oczach malowało się nieme pytanie. Adam poczuł, że nie może jej zawieść. Zignorował dumę Ewy i swoją własną niechęć do angażowania się w osobiste sprawy. Podszedł do nich. Pani Ewo, zaczął, a kobieta drgnęła, zaskoczona. Chciałbym z panią porozmawiać. Ewa wyprostowała się, wycierając nerwowo ręce w fartuch. Tak, panie prezesie? Chodzi o pani zdrowie. Wiem, że ma pani problemy. Twarz Ewy stężała. To moja prywatna sprawa. Radzę sobie. Proszę mi pozwolić pomóc, powiedział Adam, a jego głos był cichszy, bardziej ludzki niż kiedykolwiek w tym budynku. Nie chodzi o jałmużnę. Chodzi o to, że jest pani częścią tej firmy, a ja chcę, żeby ta firma dbała o swoich ludzi. Zanim Ewa zdążyła zaprotestować, jej ciałem wstrząsnął gwałtowny atak kaszlu. Zgięła się w pół, a z jej ust popłynęła stróżka krwi. Zosia krzyknęła, a jej mała twarzyczka pobladła z przerażenia. Adam bez wahania podtrzymał Ewę, która osunęła się na jego ramię. Tomasz, mój samochód na podjazd. I wezwij karetkę do szpitala MetLife. Krzyknął do swojego asystenta przez telefon, a potem zwrócił się do przerażonej Zosi. Wszystko będzie dobrze. Zajmę się wszystkim. Twoja mama wyzdrowieje. W tym momencie, w zimnym, marmurowym holu swojego biurowca, trzymając w ramionach chorą sprzątaczkę i patrząc w przerażone oczy jej córki, Adam Nowak poczuł, że właśnie przekroczył punkt, z którego nie ma już powrotu. Jego dawne życie, oparte na liczbach i zyskach, właśnie się skończyło. W szpitalu czas płynął inaczej. Minuty ciągnęły się w nieskończoność, a sterylna biel korytarzy przypominała Adamowi jego własny apartament, ale tutaj była wypełniona zapachem środków dezynfekujących i cichym, wszechobecnym lękiem. Siedział na niewygodnym plastikowym krześle obok Zosi, która kurczowo trzymała jego rękę. Przestała płakać, ale jej ciało drżało. Adam niezręcznie objął ją ramieniem, czując, jak mała i krucha jest w jego objęciach. Po raz pierwszy od śmierci żony pozwolił sobie na tak bliski, ludzki kontakt. Po godzinach, które wydawały się wiecznością, wyszedł do nich lekarz. Jego twarz była zmęczona, ale profesjonalna. Stan pacjentki jest stabilny, ale poważny. To zaawansowane zapalenie płuc, powikłane przez długotrwałe zaniedbanie. Potrzebna będzie natychmiastowa, intensywna terapia i drogie antybiotyki. A potem długa rehabilitacja.
Adam skinął głową. Zrobimy wszystko, co konieczne. Proszę się nie martwić o koszty. Lekarz spojrzał na niego z zaciekawieniem, a potem na dokumenty Ewy. Pan jest rodziną? Jestem jej pracodawcą, odparł Adam. I biorę na siebie pełną odpowiedzialność. Tej nocy Adam nie wrócił do swojego pustego apartamentu. Zorganizował dla Zosi tymczasową opiekę u jednej z zaufanych pracownic i sam został w szpitalu, czuwając przy łóżku nieprzytomnej Ewy. Patrzył na jej wyczerpaną twarz, na aparaturę, która podtrzymywała jej życie, i czuł narastający gniew. Gniew na samego siebie. Na system, który pozwalał, by ludzie tacy jak Ewa, pracujący ciężko i uczciwie, byli spychani na skraj przepaści. Następnego ranka Adam wkroczył do swojej firmy jak burza. Nie był już opanowanym, chłodnym prezesem. W jego oczach płonął ogień. Wezwał na nadzwyczajne posiedzenie cały zarząd. Kiedy dyrektorzy zebrali się w sali konferencyjnej, oczekując dyskusji o wynikach finansowych, Adam wyświetlił na głównym ekranie zdjęcie Ewy leżącej w szpitalnym łóżku. W sali zapadła cisza. To jest Ewa Kowalska, zaczął Adam, a jego głos był twardy jak stal. Pracuje dla tej firmy od 5 lat. Każdej nocy dba o to, byśmy rano mogli wejść do czystych, lśniących biur. Wczoraj wieczorem straciła przytomność podczas pracy. Walczy o życie, ponieważ nie było jej stać na leczenie. Przesunął wzrokiem po twarzach członków zarządu. Widział szok, zakłopotanie, a u niektórych, jak u Marka z działu kadr, jawną dezaprobatę. Nasz system ubezpieczeń, nasza polityka socjalna, którą tak chwalimy się w raportach rocznych, zawiodła. Zawiodła, ponieważ została zaprojektowana tak, by oszczędzać pieniądze, a nie ratować ludzi. Ja ją zaprojektowałem. I to był mój największy błąd. Marek próbował zaprotestować. Panie prezesie, to jest emocjonalne. Musimy kierować się logiką? Przerwał mu Adam. Logika podpowiada, że nasz największy kapitał to nie budynki i konta bankowe, ale ludzie. A my traktujemy ich jak jednorazowe narzędzia. Stworzyliśmy firmę, która jest bogata na papierze, ale moralnie zbankrutowana. Zapadła głęboka cisza. Adam czuł, że stawia na szali wszystko: swoją pozycję, autorytet, przyszłość w firmie. Ale po raz pierwszy od lat czuł, że robi coś naprawdę ważnego. Od dzisiaj to się zmienia, kontynuował, a jego głos nabrał siły. Zmieniamy politykę firmy. Każdy pracownik, bez względu na formę zatrudnienia, otrzyma pełny pakiet medyczny. Tworzymy fundusz zapomogowy, który będzie realnym wsparciem, a nie biurokratyczną fikcją. A koszty leczenia pani Ewy pokrywam w całości z własnej kieszeni.
Jeśli ktoś z was się z tym nie zgadza, drzwi są otwarte. Nikt się nie poruszył. Siła jego przekonania była tak wielka, że sparaliżowała wszelki opór. Adam nie czekał na aplauz. Odwrócił się i wyszedł z sali, zostawiając za sobą zszokowany zarząd. Wiedział, że właśnie wypowiedział wojnę staremu porządkowi. W kolejnych tygodniach Adam całkowicie przeorganizował swoje życie. Dnie spędzał w firmie, wprowadzając w życie obiecane reformy, walcząc z oporem biurokracji i sceptycyzmem niektórych dyrektorów. Wieczory natomiast spędzał w szpitalu. Przynosił Zosi książki i kredki, pomagał jej w lekcjach, opowiadał historie. Powoli, z trudem, uczył się być obecnym. Uczył się słuchać. Ewa powoli wracała do zdrowia. Kiedy odzyskała przytomność i dowiedziała się, co zrobił Adam, była w szoku. Próbowała protestować, mówiła, że nigdy nie będzie w stanie mu się odwdzięczyć. Nie musi pani, odpowiedział jej Adam. To ja powinienem dziękować. Pani i Zosia pokazaliście mi coś, o czym dawno zapomniałem. Zosia stała się jego małą nauczycielką. To ona pokazała mu, jak cieszyć się z małych rzeczy, ze smaku gorącej czekolady, z rysunku, na którym słońce miało uśmiechniętą twarz. Dzięki niej Adam odważył się zadzwonić do swoich dzieci. Rozmowa była początkowo sztywna i nie, ale po raz pierwszy od lat nie próbował załatwić wszystkiego pieniędzmi. Po prostu powiedział, że tęskni i że chciałby ich zobaczyć. Kiedy Ewa w końcu opuściła szpital, była jeszcze słaba, ale w jej oczach znów tliło się życie. Adam odwiózł ją i Zosię nie do ich małego, ciasnego mieszkanka, ale do przytulnego domu z małym ogródkiem na przedmieściach. To dla was, powiedział, wręczając Ewie klucze. To nie jest jałmużna. To premia za uświadomienie prezesowi, co jest w życiu naprawdę ważne. Proszę potraktować to jako nową umowę. Będzie pani zarządzać tym domem, a Zosia będzie dbać o to, żebym nie zapomniał przychodzić na kawę. A właściwie na gorącą czekoladę. Ewa płakała, ale tym razem były to łzy szczęścia. Zosia podbiegła do Adama i mocno go przytuliła. Ten mały, ufny gest był dla niego cenniejszy niż wszystkie udane transakcje i rekordowe zyski. Minął rok. Dom Ewy i Zosi tętnił życiem. W ogrodzie kwitły róże, a na werandzie często stały trzy filiżanki. Jedna z kawą dla Ewy, druga z gorącą czekoladą dla Zosi, a trzecia, również z kawą, dla Adama. Przyjeżdżał do nich w każdy weekend. Przestał być prezesem z 50. piętra. Był po prostu Adamem, przyjacielem, kimś w rodzaju niezgrabnego, uczącego się na nowo dziadka. Jego firma przeszła transformację.
Zyskała reputację miejsca, które dba o ludzi. Co zaskakujące, wyniki finansowe wcale nie spadły. Wręcz przeciwnie, lojalność i zaangażowanie pracowników przełożyły się na innowacyjność i wzrost. Adam naprawił również relacje ze swoimi dziećmi. Zaczęli go odwiedzać, a czasem nawet przyjeżdżali z nim do domu Ewy i Zosi, tworząc nową, nietypową, ale prawdziwą rodzinę. Pewnego słonecznego popołudnia Adam siedział na werandzie, patrząc, jak Zosia bawi się w ogrodzie ze swoimi wnukami. Ewa przyniosła kawę. Czasami wciąż nie mogę w to uwierzyć, powiedziała cicho, siadając obok niego. Jak jedno pytanie dziecka mogło wszystko zmienić. Adam uśmiechnął się, patrząc na roześmianą twarz Zosi. To nie pytanie wszystko zmieniło, odparł. To odpowiedź. Zgodziłem się na tę kawę i to była najlepsza decyzja biznesowa w moim życiu. Zdał sobie sprawę, że przez lata budował imperium z betonu i stali, szukając spełnienia w liczbach i władzy. A prawdziwe bogactwo, prawdziwy sens znalazł w małym domku z ogródkiem, w cieple przyjaźni i w prostym geście podzielenia się filiżanką gorącej czekolady. Szczyt świata nie znajdował się na 50. piętrze wieżowca, ale tu, na tej starej, drewnianej werandzie, w miejscu, które w końcu mógł nazwać domem.